Jak się Państwu, a szczególnie Paniom, podoba propozycja naszego rządu, żeby kobiety zamiast na porodówkach rodziły na SOR-ach? Bo mało dzieci się rodzi, trudno jest utrzymywać te porodówki w całym kraju, we wszystkich szpitalach, w których są, po prostu nie ma na to pieniędzy. No, rodzenie na SOR-ach, jak to Państwo oceniacie? Przychodzi sobie kobieta na taki SOR, po drodze spotyka ludzi wymiotujących z powodu jakiegoś wirusa albo z innych powodów, ludzi całych w wysypce z powodu jakiejś choroby zakaźnej, na SOR-ze nie ma ginekologa. A co najlepsze, wiecie Państwo, w Polsce 50% porodów to są cesarskie cięcia. Ciekawe, jak <laughs> bez lekarza na SOR-ze takie cesarskie cięcia będą przeprowadzane. Na pewno z dużym powodzeniem. Drodzy Państwo, no to dajcie znać w komentarzach, jak oceniacie pomysł, żeby kobiety w Polsce rodziły na SOR-ach z położną, bez lekarza, bez znieczulenia oczywiście, dlatego że trzeba być wykwalifikowanym anestezjologiem, żeby znieczulenie porodowe podawać. To czekam na Wasze komentarze.